Zasłoń.
Co ty, wariatka?
Sam jesteś wariat. Nie będzie panu przeszkadzać, jak zasłonię.
Ale po co jest biały dzień? Samo południe, czwarta po południu, wrzesień, nie ma szóstej jeszcze.
Ech, ty wariatka jesteś. Tylko wstyd przed ludźmi tylko.
To ty jesteś wariat.
Po co ty chcesz zasłaniać, wariatko? Biały dzień, samo południe, czwarte po południu. Wrzesień, lato, pan mówi, jeszcze szóstej nie ma.
Nienawidzę cię.
Jeszcze kwadrans do odjazdu, ja już jestem mokry, koniec. Miałem wiersz napisać, wiersz. Dupa z pisaniem, chuj z poczytaniem. Nawet sportu w gazecie nie zrozumiem. Jestem w proszku. Kompletnie rozmontowany.
Idę sobie, wariacie zwariowany. A ty siedź, siedź tu, zwariowany wariacie.